Siemano wszystkim, mam na imię Mark i jesteście na moim YouTube kanale Mark Games Wersja Polska i dzisiaj sobie zagramy w Angrybirds. To jest, jak, to jest już jakby drugi odcinek. Pierwszy odcinek był, e, no wiecie, wypróbowanie e, ptaków różnych. No ja do tego powiem, że jest jeszcze tam, pamiętam, kilka jeszcze zostało ptaków. E, no to będzie już w da, e, to, jest, to będzie już jakby bardziej dalej w grze. Do tego poznaliśmy świnie, też nie są tylko tam zwykłe świnie. Do tego ja pamiętam, że są, że są cztery różne świnie. No i my poznaliśmy dużo ptaków, do tego tam dużo czegoś tam wypróbowaliśmy, no i takie wszystko. No czyli takie jakby zapoznanie tej gry. Tak, okej. No i to było właśnie w tutorialu, no właśnie w tym. No i cóż, no i będziemy już grać po różnych epizodach. No i to będzie jakby już, no jest jakby drugi odcinek, ale to jakby pierwszy odcinek z jakimś e, e, epizodem. Czyli na przykład będzie pierwszy epizod Poached Eggs, czyli coś e, związane z jajami, z i, jajami. E, no i zobaczcie, ile tutaj jest tych epizodów, do tego plus e, taki jakby bonus złote jaja, złote jaja. No i możemy zacząć właśnie z tego epizoda. E, I tutaj są podzielone na trzy części. Pierwsza część, druga część i trzecia część. Właśnie oni są e, tak jakby różnią się między innymi i do tego e, poziomy ot-, e, otwierają się za pomocą gwiazdy. E, wcześniej tego jeszcze nigdy nie było, gdzieś tam więcej niż dziesięć lat temu. Wcześniej tak właśnie nie było. Do tego kiedy tam, no nie wiem, coś tam w dwa tysiące dziewiętnastym roku zrobili tak, chociaż w dziewiętnastym roku już nie było tej gry w Play Market. No i w pierwszym poziomie jest komiks, jak taki zauważyli, że znikły jaja i zobaczcie, te jaja ukradli świnie. I widać, jakie są tutaj świnie, są tutaj zwykle, jedne są sami, jeden z helmem, a, a drugi, a trzeci jest królem. Tak, i zobaczcie, no ja już tam trochę pograłem sobie, no i czym miałem na uwagę, czyli to jest ten celnik, zaraz to ten celnik zniknie, no i możemy pierwszy poziom przejść. Zobaczcie, tutaj były tylko czerwone i jedna świnia, czyli z pierwszym poziomem poradziliśmy sobie nieźle. No nieźle poradziliśmy, dwie gwiazdy, no dwie gwiazdy może być i widać, że jeśli chcesz drugi poziom, to trzeba otworzyć za dwie gwiazdy. W ogóle kilka poziomów są na cztery gwiazdy, no tutaj nawet więcej niż trzy, trzech gwiazd, które my dostajemy, dosta-, no to jest maksymalnie trzy gwiazdy, które można dostać.
I tutaj już e, e, planują mi, e, no rekomendują mi e, celnik na pięć minut. No i właśnie wezmę ten celnik, żeby łatwiej było grać. Zobaczcie, dostałem celnika na pięć minut, czyli widać <laughs> właśnie. No i zobaczcie, tutaj już jest trzy, cztery świnie. No po prostu oni tak są ustawieni. Jedna z nich, która jest trochę tam wyższa. No właśnie możemy, zobaczcie, jakie, zobaczcie, jak po prostu idealnie możemy trafić na te świnie, czyli celnik nam tym to pomoże. No pomoże, po prostu będę nazywać tym celnikiem, bo to jest tak bardziej łatwiej nazywać. Tak, no i drugi poziom już też przeszliśmy. I zobaczcie, no i teraz jest następny poziom i tutaj widać, co jest najciekawsze, dwie świnie i jest jeszcze taki pobudowany człowieczek, po prostu z drewna, tutaj jakiś uśmiech, no po prostu z drewna, z kamieniu i z tej piłki takiej. Tak, no i my następny poziom przeszliśmy. Tutaj są takie bardziej łatwe. I zobaczcie, to jest pierwszy poziom, tym, że dostaliśmy trzech gwiazd. Do tego my dostaliśmy tylko dwie, ale tak nieźle. I to jest następny czwarty poziom. I zobaczcie, tutaj jest jedna świnia, w której jest po prostu pokryta, no niby jakby jest to domek z szkła, z drewna i z kamienia. Tak, okej, no my po prostu poradzimy jakby tym z poziomem, po prostu ona jest dobrze ukryta, tak, w tym domku i zaraz my prawie, no i zbiliśmy <laughs> właśnie, było właśnie, no po prostu było nie, nie trudno zbić tak e, świnię, czyli, o, zobaczcie, jest pierwszy poziom tym, że dostaliśmy jedną gwiazdę, ale to nic strasznego. Zobaczcie, następny poziom, a w tym poziomie już, co jest najciekawsze, zamiast, zamiast świnię e, zrobili nam e, prezent. Jeśli na przykład, e, no prezent to powiedzmy jakby świnia, e, co w tym prezencie możemy wszystko, o, <laughs> zobaczcie, jak ja od razu e, wszystkie świnie, no prawie wszystkie świnie zbiłem i jeszcze został ten prezent, no i musimy, o, i zobaczcie, co w tym prezencie, a, nic takiego. <laughs> Może nam dali coś takiego sekretnego, no w ogóle ja sam nie wiem, ale powiedzmy, że było to, była po prostu ukryta świnia. Tak, i, i już przeszliśmy następny poziom i będzie na, na i następny poziom. No i jest następny poziom, no szósty teraz, tylko <laughs> co jest najciekawsze, za cały film były tylko, było tylko czerwone ptaki, innych jeszcze nie było. No tutaj po prostu są łatwiejsze poziomy i zobaczcie, tutaj są dwie świnie, które byli, byli ukryte, <laughs> no i zobaczcie, no ja prawie tą świnię, którą chca, chciałem zabić, to prawie zabiłem po prostu. Prawie, a nie, zaraz zabiję. O, no i od razu zabiłem i dobrze, że chociaż mam cel, nie, ten celnik, no, byłoby łatwiej po prostu strzelać i już.
I zobaczcie, już przeszedłem do tego poziomu, który otwiera się na cztery gwiazdy. I zobaczcie, no jest ten poziom, no to będzie choć, no to będzie już jakby ostatni poziom. No chcę właśnie zaplanować tym, że za, każdy film, no Angry Birds, no na przykład jak ja nagrywam Plants versus. Zombies, czyli rośliny, rośliny kontra zombie, no dwa poziomy przechodzę za jeden film, a Angry Birds będę przechodzić za, no za siedem poziomów. Tak, no i zobaczcie, no i tak to właśnie będzie wyglądało, e, czyli jedna linia, potem druga, e, trzecia, no za całe, za całe trzy filmy przejdę tę całą, całą część, potem e, no właśnie będzie e, tutaj trzy, tutaj sześć, tutaj będzie dziewięć filmów z epizoda Poached Eggs, <laughs> czyli właśnie będziecie mieć dużo filmów z Angry Birds, bo tych poziomów właśnie jest naprawdę dużo, naprawdę dużo. No i to jest jakby pierwszy film, no właśnie pierwszy film z Angry Birdsem to była taka jakby wypróba, czyli poznanie gry, a to jest jakby drugi film, no do tego jest pierwszy filmem, który był z jakimś epizodem. Z epizodem nawet jest coś takiego jak Mighty Lewkick, jakoś tak się nazywa. Aha, tutaj po prostu można zbierać gwiazdy i do tego no, będzie tak prościej grać. No i w ogóle kiedyś e, przeszedłem całą grę Angry Birds, było łatwiej nazbierywać, no, naz, nazbierać gwiazdy. No ja właśnie będę tak robić. Wszystko dla was, wszystko dla was. No i to jest na tyle. Jeśli wam spodobał się ten film, to możecie dać łapkę w górę, dać suba, dać dzwonka, do tego rozsyłać ten film wszystkim znajomym, no i do tego pisać komentarze w komentarzach, co sądzicie o tej grze. I wszystkim nara!